Hej, cześć, witajcie, jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek Build Challenge. Robiliśmy cały dom, a dzisiaj, jak widzicie po tytule, robimy pomieszczenie, pokój, taki mikro mieszkanie, apartamencik z rzeczy, których nie lubię. Aczkolwiek z rzeczy, których nie lubię lub nie używam po prostu z jakiegoś powodu. Ciężko jest mi tak naprawdę stwierdzić, jeśli chodzi o te, których nie używam, z jakiego. Po prostu nie pasują mi bardzo często do rzeczy, które robię może. Od samego początku miałam spory problem, żeby ogarnąć same ściany, bo akurat jeśli chodzi o ściany, no to mało eksploruję poza tym, co lubię. I wiem, że miałam też spory problem z jakimiś tam drzwiami, które by mniej więcej przypominały te, które są w tym drugim pokoju. Ale właśnie, zaczynając od tego, jest to w pewnym sensie porównanie, co mogę stworzyć z rzeczami, które lubię i co mogę stworzyć z rzeczami, których, no powiedzmy, nie lubię, tak? Nie używam. I tutaj, jeśli ktoś ogląda moją serię poradnikową i ogląda serię, w której robimy pomieszczenia typu w tej chwili mamy zrobioną kuchnię, łazienki i sypialnię. Jestem w trakcie przygotowywania jadalni i salonu, nie wiem, co pójdzie pierwsze, zobaczymy. A na początku też, jako już dygresję robię, na samym końcu będę miała dla Was małe ogłoszenie, także jak ktoś się będzie interesował, to zapraszam do posłuchania do końca. Ale właśnie jeśli chodzi o te pomieszczenie ładniejsze z rzeczy <laughs> ładniejsze, już od razu Wam mówię na początek, no są to jednak rzeczy, których nie lubię, nie używam z jakiegoś powodu, tak? No ale te pomieszczenie, które uważam za ładniejsze, z tych rzeczy, które uwielbiam po prostu używać, jest z... Wydaje mi się, że to była kuchnia, że było coś takiego w kuchniach, ewentualnie w sypialniach. No kurczę, nie jestem w stanie sobie w tej chwili przypomnieć. Jak pamiętacie, to dajcie znać. Stwierdziłam, że skorzystam z tego, a pokażę Wam właśnie mój problem, moją próbę, moje trudności w robieniu właśnie tej wersji z rzeczami, których nie używam. Na pewno pierwsza taka różnica, którą będziecie widzieć, zaczęłam od tego, że chciałam podobnie kolorystycznie to zrobić, jednak w trakcie stwierdziłam, że będzie mi bardzo ciężko, ponieważ te rzeczy, których nie używam bardzo często, te jasne kolory są dość problematyczne, więc z czasem przeszłam w paletę bardziej brązu, takiego ciepłego, ciemnego brązu i szarości, też takiej brązowej szarości. Stwierdziłam, że tak będzie mi najłatwiej, aczkolwiek sama jakby kompozycja tego, że na jednej ścianie mamy kuchnię taką mini z wejściową szafą, a na drugiej mamy drzwi i te Murphy bed, łóżko otwierane, to pozostało, plus musi być właśnie pseudo-jadalnia, no i kawałek taki salonowy. I tutaj właśnie ze względu na to, że używam rzeczy, których nie używam, slash nie lubię, łóżko rozkładane użyłam te, które powiem Wam, że nie pamiętam, kiedy ja je w ogóle używałam ostatnio. To jest te, które nie ma kanapy. Niezbyt widzę zwykle sens w używaniu go, bo nie jest dwa w jednym, ale myślę, że byłoby na pewno częściej używane, gdyby nie było tak wielkie, gdyby to nie było identyczne łóżko, tylko bez kanapy, a na przykład taka komoda bardziej rozkładana. Wiem, że no tutaj to jest kwestia tego, że to łóżko opada do dołu, tu trzeba by było jakiś inny system wyciągania wymyślić, ale no po prostu brakuje mi na pewno jakichś takich ciekawszych rozwiązań, jeśli chodzi o te łóżka rozkładane, bo jest trochę tego. Sama ostatnio zmieniałam kanapę w salonie i kupiliśmy łóżko, znaczy łóżko, kupiliśmy taką kanapę, która jest łóżkiem, ale nie jest rozkładaną kanapą tak do końca, tylko jest takim łóżkiem z materacem, który się zwija. Mega ciekawe. Specyficzne, jeśli chodzi o składanie go, ale jest to dość ciekawa możliwość, tak? Taka można powiedzieć belgijka trochę. Tak więc jeśli chodzi o to mieszkanie, to właśnie nie dość, że starałam się, żeby mniej więcej to kolorystycznie ze sobą grało, więc tutaj są te szarości, jest też trochę takiego jasnego drewna, a nawet nie, że jasnego drewna, tylko jasnego brązu, beżu. W trakcie też tego wyzwania miałam wrażenie, że mam problem ze znalezieniem rzeczy, których nie lubię. Bo mimo że na przykład dużej części rzeczy nie używam faktycznie, to nie jest tak, że ich na przykład nie lubię, tylko że one są potrzebne mi w przypadku przeróżnych buildów. A z kolei niektóre rzeczy mega mi brakowało, bo brakowało mi jakichś rzeczy do kuchni na ścianę, w ogóle rzeczy do kuchni mi brakowało. Do tego wszystkiego brakowało mi przede wszystkim, co się może wydać śmieszne, ale brakowało mi mega ręczników. Tej takiej rolki ręcznikowej. Po prostu dla mnie postawienie jej przy zlewie to jest najważniejsza rzecz, która tam powinna stanąć. I miałam problem z tym, żeby to ogarnąć, ale mam nadzieję, że mi się udało. Część z tych rzeczy to są rzeczy, które używam i nie to, że jakoś strasznie ich nie lubię, bo ich używam, tak? Ale z konkretnej kategorii uważam je za najmniej interesujące. I tak na przykład jeśli chodzi o pudełka, no to używam takich plastikowych pudełek, które fajnie wyglądają i używam je w pokojach dzieci, więc stwierdziłam, że niektóre właśnie rzeczy mogę gdzieś tam podciągnąć. Tak samo jak nie jest tak, że ja nie lubię straszliwie tej konkretnej kuchenki, którą użyłam, czy tej płyty. Po prostu uważam, że ta płyta indukcyjna pseudo jest mega słaba w porównaniu do naszych takich powiedzmy europejskich standardów, gdzie te płyty wyglądają zupełnie inaczej, fajniej. Ta jest taka jak zabawkowa trochę. No i z piecyków no musiałam któregoś użyć, tak samo lodówka też nie jest czymś, co nie lubię, tak? Aczkolwiek jeśli chodzi na przykład o szafki kuchenne, to są szafki kuchenne, które najmniej mi się podobają i praktycznie w ogóle po nie nie sięgam, mimo że kiedyś sięgałam cały czas. Także dajcie znać, jak Wam się podoba. Na końcu oczywiście jak zawsze będą foteczki tego. Dajcie znać, czy sobie z tym poradziłam. Spróbujcie sami. Spróbujcie sobie wybrać właśnie rzeczy, których nie lubicie, nie używacie lub wcześniej nie używaliście i zobaczyć, bo ja tutaj kilka perełek odnalazłam w trakcie, odnalazłam wiele rzeczy, których może nie użyłam jeszcze do tej pory, ale może zacznę używać. Także zawsze fajnie sobie gdzieś tam popróbować. Ostatecznie nie jest to, tak jak mówiłam, nie będzie to jakieś super ładne, ale uważam, że zrobiłam z tym wszystko, co dałam radę.
I jest to ciekawe w swojej ostatecznej formie. I może gdzieś tam konkurować z tym, że jest takie jak ta pierwsza wersja. A zbliżając się do końca, no to oczywiście, tak jak Wam mówiłam, mini ogłoszenie. Jeszcze może coś na karcie społeczności Wam wrzucę o tym, ale kupiłam sobie kamerkę. I nie, nie jest to kamerka taka do nagrywania siebie. Do nagrywania siebie mam przede wszystkim telefon, ale kupiłam kamerkę do streamowania. Ze względu na moją ostatnią sytuację zdrowotną, o której gdzieś tam trochę Wam mówię, ogólnie mam bardzo dużą, bardzo silną reakcję alergiczną, nikt nie wie na co, próbujemy dojść z lekarzami, co mi się dzieje. Wydaje mi się, że wiem, na co jestem uczulona i bardzo możliwe, że do 3 tygodni to się rozwiąże, aczkolwiek jest to spora grupa żywieniowa, jeśli to jest to. I będzie mi bardzo ciężko wyleczyć się, powiedzmy, doprowadzić się znów do stanu takiego normalnego. Przez co też cierpi na tym kanał i cierpią na tym odcinki, że jest ich mniej, bo jest w tej chwili, staram się jeden raz w tygodniu przynajmniej Wam coś wstawić. Przez to czuję, że jest tego trochę mało i chciałabym gdzieś więcej z Wami tej styczności mieć, więc zakupiłam sobie na promocji tą kamerkę i stwierdziłam, że może zrobilibyśmy sobie czasem jakiś live. Kiedyś to lubiliście, nie wiem jak teraz, bo teraz jest też dużo nowych osób. Może raz w tygodniu dodatkowo zamiast odcinka moglibyśmy się spotykać w jakiś dzień. Przerobiłam też salon, więc mogłabym tak naprawdę przenieść się gdzieś tam z live'ami sobie do salonu i móc też je robić nie tylko w weekendy, kiedy mój męż pracuje, ale również gdzieś tam w tygodniu po pracy. Ja w tej chwili pracuję do w miarę wczesnych godzin, więc mogłabym się spokojnie ogarnąć, przygotować i usiąść z Wami do jakiejś takiej kolacyjki na godzinkę, dwie. Oczywiście live'y byłyby na YouTubie. Także dajcie znać w komentarzach, co Wy na to, bo sama nie jestem po prostu, znaczy jestem przekonana do tego pomysłu, ale nie wiem, czy będzie to dla Was interesujące. O tak, czy chcielibyście ze mną gdzieś pobudować, coś porobić. Może czasem porobić jakieś rzeczy, z których zapisu nie będzie i będziecie tylko Wy to widzieli, lub osoby, które gdzieś tam będą miały linka do tego. Dajcie znać, ja się nie mogę doczekać. Oczywiście też dajcie znać, jak Wam się odcinek podobał. Jeśli Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, jeśli lubicie tego typu content. A jeśli nie subskrybujecie, zapraszam do subskrypcji. A ja nie przedłużam. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia w komentarzach, a do usłyszenia w następnym. Pa, pa!